Witam w pierwszym filmiku w serii Tip Friday. Dzisiaj przedstawię Państwu, w jaki sposób ujawniać zmienne, znaczy niestandardowe właściwości lub wymiary, które możemy sobie później wrzucić na draft. Pokażę to na przykładzie rozwinięcia. Więc najpierw sobie stwórzmy rozwinięcie. Pamiętajmy, że jak tworzymy rozwinięcie, to ważna jest ta linia, którą wybieramy. Ona będzie nam definiowała, w jaki sposób będzie ułożony układ współrzędnych. Znaczy, że jeżeli mam tu po skosie, tak, to wtedy do tej linii będzie wyrównane. Więc jeżeli chcemy na przykład, żeby było prostopadle, no to wtedy musimy w taki sposób zrobić. Teraz mamy nasze wymiary. Możemy sobie wrzucić na szybko. Najpierw zapiszmy nasze rozwinięcie. OK. Teraz jak na przykład sobie damy listę części, wejdziemy w właściwości, tak, tu nie widzimy żadnych, tu już mam widać jakieś dodane, dokładność oraz długość podcięcia. To możemy zrobić za pomocą wejścia w narzędzia i zmienne. Tak, i tutaj mamy rzeczy, które już są dodane oraz nasze długości, które wyszły z rozwinięcia. Możemy je sobie zrobić jako jawna i nadać. Jeżeli nie zmienimy nazwy, to będziemy mieli po prostu tą standardową wartość wpisaną, więc polecam sobie zmienić na coś, co będziemy wiedzieli, że to jest na pewno to. Załóżmy takie coś. I teraz jak sobie wejdziemy do rysunku, możemy sobie edytować teraz naszą tabelę. Sobie zróbmy na przykład w taki sposób. I teraz dodajmy sobie długość rozwinięcia oraz szerokość rozwinięcia. Zastosuj. I teraz nasza tabela zawiera długości, które mamy pokazane na naszej części. Możemy też ujawnić nasze wymiary, jeżeli chcemy jakieś, żeby były widoczne, tak, kąty zagięć lub jakieś formuły, które sami tworzymy. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję za uwagę.